Cześć. W tym filmiku chciałabym Wam pokazać, jak szybko i uniwersalnie zamieniać sobie ułamki okresowe na ułamki zwykłe, ewentualnie liczby mieszane. Bo jeżeli mamy ułamek taki standardowy, dziesiętny, na przykład 0,24, no to oczywiście piszemy sobie 24 setne, mamy dwa miejsca po przecinku, czyli tutaj dwa zera. Możemy to skracać. Skróćmy sobie przez 4, czyli mamy 6 25. No i tak to wygląda z takimi normalnymi, standardowymi ułamkami dziesiętnymi, nie ma problemu. Ale co jeżeli pojawia nam się ta liczba w nawiasie? Weźmy na początek 0 i 2 w okresie. To oznacza, że ta dwójka po przecinku cały czas nam się pojawia. Zdarzają się takie metody, że pisze się w mianowniku dziewiątkę, 99, 90, 990 i tak dalej. No ale pytanie, kiedy co piszemy? Ja chciałabym Wam zaproponować taką prostą, uniwersalną metodę, która zawsze będzie działała i wtedy rozwieją się Wasze wątpliwości, co tam w tym mianowniku należy wstawić. Oznaczmy sobie tą naszą liczbę x, no bo w końcu chcemy się dowiedzieć, ile ona wynosi i troszeczkę sobie to rozpisuję. Zasada jest taka, że mnożę przez taką liczbę nasze równanie stronami w stylu 10, 100, 1000, 10 tysięcy, milion, tak? Tak, żeby jeden pełny okres wypadł nam przed przecinek. To znaczy, jeżeli tutaj w okresie pojawia się jedna cyfra, przemnożę przez dychę. Gdyby tutaj były dwie cyfry, przemnożyłabym przez stówę, 3 przez 1000 i tak dalej. Mnożę obie strony, w związku z tym x razy 10 daje mi 10x, no a tutaj po prostu się przesunie przecinek. I teraz odejmujemy nasze równania stronami, to znaczy 10x minus x daje mi 9x, tak? Od 10x odjęłam x i teraz od tego odejmuję to. Zobaczcie, 2 odjąć 0, na razie mówię tylko o całościach, to jest dwójka, a całe te nieskończone ogony, ponieważ one tak naprawdę są takie same, ładnie nam się wyzerują. No mamy wyliczyć x, czyli liczba, która przy x stoi, to dziewiątka, w związku z tym dzielę na 9 i otrzymałam, że ten nasz ułamek zwykły to 2 dziewiąte. Zerknijmy sobie teraz, jakby sytuacja wyglądała, gdyby w tym okresie były dwie cyfry. Tak samo rozpisuję.
No i tak jak już mówiłam, ponieważ tutaj mamy dwie cyfry, to mnożę sobie przez stówkę. X razy 100 to jest 100x i tutaj nam się przecinek przesuwa o dwa miejsca. I znowu od tego równania odejmuję to, czyli 100x minus x daje mi 99x, 45 odjąć 0 to jest 45 i całe te ogony są dokładnie takie same. Dzielę sobie teraz na 99 i mam, że x to 45 99. Oczywiście wypadałoby to jeszcze skrócić. Skracamy przez 9, czyli dostajemy 5 jedenastych. No dobrze, a jak wygląda sytuacja, gdyby coś jeszcze przed tym okresem się pojawiło? Weźmy sobie taki przykład. Mamy dwójeczkę i dopiero w okresie 34. To oznacza, że powtarza się tylko to 34. I teraz zobaczcie, gdybyśmy chcieli postępować tak samo, no to pytanie, przez co mnożymy? Mamy tutaj dwójkę, tu mamy jeszcze dwa miejsca, no czyli może przez 1000. Zobaczmy, jak to będzie wyglądało. I w tym momencie tutaj robi się problem, bo zobaczcie, te całe nieskończone ogony nie są takie same, więc nie wiadomo tak naprawdę do końca, jakby je odejmować. Tu w tych poprzednich przykładach nie było problemu, bo one były dokładnie takie same, tak? Widzicie tutaj tą różnicę? Tu nam się pojawia dwójka, a tu od razu startujemy od 34. Dlatego jeżeli przed okresem pojawia się jakaś liczba, na początku się jej pozbywamy. Zacznijmy od początku, rozpisuję sobie trochę. I teraz tak, tutaj pojawiła nam się dwójka, chcę się jej na początek pozbyć, czyli przesunąć przecinek o jedno miejsce, w związku z tym mnożę przez dychę. Gdyby na przykład tutaj były dwie liczby, przemnożylibyśmy analogicznie przez stówkę. Mam 10x równa się 2,34, 34, 34 i tak dalej. I teraz zasada taka jak w tych początkowych przykładach, mnożę przez taką liczbę, żeby jeden pełny okres wypadł mi przed przecinek, ponieważ mam tutaj dwie cyfry, trójkę i czwórkę, no to mnożę sobie przez stówę. No ale teraz uważajcie, 10x razy 100 da nam już 1000x, no a tu dostaniemy 20 234 i to 3, 4, 3, 4 nam się cały czas powtarza. I teraz tak, od tego ostatniego równania odejmujemy to równanie. W związku z tym 1000x odjąć 10x to jest 990x. 234 odjąć 2 to 232. I teraz ładnie nam się to wszystko po przecinku odejmie, ponieważ jest to ta sama liczba. Dzielimy przez 990, żeby dowiedzieć się, ile wynosi x. Ładnie to nam się skraca jeszcze przez 2. I otrzymaliśmy taki oto wynik. To jest nasz szukany ułamek zwykły. No dobra, pojawiły się przypadki wszędzie, gdzie było 0 przed przecinkiem, to może chociaż jeden taki, gdzie będzie tam jakaś liczba. Weźmy 1 i 37 w okresie. Zasada ta sama, rozpisujemy. Tutaj na szczęście nic nam przed tym okresem nie stoi, czyli od razu mogę wymnożyć przez stówę i odejmujemy. 137 odjąć 1 to jest 136. To wszystko po przecinku nam się ładnie zredukuje i otrzymujemy, że x to 136 99. Skracać się to nie skraca. Możemy ewentualnie wyciągnąć sobie jeszcze całość. Mamy 1 i 37 99, czyli właśnie widać tą jedynkę, która była tutaj na początku. Dziękuję bardzo.